To, że jeżeli nie trzeba, to nie ściągajmy, nie zabijajmy widowiska, no ale włodarze i też ludzie mądrzy mówią, że nie, raczej to trzeba, raczej to trzeba.
No, jak trzeba, to trzeba.
Co robić? 22 sekundy, proszę Państwa, na zegarze. Tai Woffinden już gotowy. Dan Bewley zszedł jeszcze ze swojej maszyny, żeby odpowiednio przygotować kolejne. To tylne koło już wpadło w ten dołek i za chwilę wyruszy. Bardzo blisko ustawiony Bewley Nickiego Pedersena, jakby chciał odciągnąć uwagę Duńczyka od Taia Woffindena, który stoi najbliżej krawężnika. Uwaga, bieg numer 11. Dobrze, Bewley. Pedersen nakłada się na Woffindena. Przemek Pawlicki wchodzi ciasno strasznie. Woffinden z krawężnika wyskakuje. Przemek już go wyprzedza. Pedersen wyprzedza po dużej. 5-1 dla Grudziądza. Woffinden popycha, popycha, popycha Pedersena i odepchnął go od krawężnika i to on pierwszy. Nie! Niki ostatkami sił założył się na Brytyjczyka, ależ to była próba sił między trzykrotnymi mistrzami świata. Para grudziądzka na podwójnym prowadzeniu, ale jest bardzo blisko Tai Woffinden, cały czas konsekwentnie blisko krawężnika. Teraz trochę od niego odszedł, czeka na najmniejszy błąd Nickiego Pedersena. Przemek Pawlicki się obraca, Niki raczej mu tu krzywdy nie zrobi, chociaż teraz wypuścił się bardzo szeroko. Nie wiem, czy zgodnie ze swoją wolą. Tajski wcina się, Niki przycina, znowu 5-1 dla Grudziądza. Tai idzie teraz bardzo szeroko, poczuł krew, wie, że Niki nie jest zapewny i można go tutaj skrzywdzić, ukąsić. Teraz idzie za koło Woffinden, ostatni łuk bardzo szeroko kontruje. Nie wiem, czy dobrze, że wykontrował, gdyby poszedł na okrętkę, to